Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Kaczki Oli Elbląg. Dzisiaj sobota. Bardzo taka niezbyt ciekawa pogoda, pochmurnie, ale pokażę Wam mój nowy prezent. No, kocham tą moją konkurencję, słuchajcie. Już przekręcimy, zobaczcie. Nasze nowe nabytki, gęsi. Super. Trochę muszą się odnaleźć w naszym nowym domku, na nowym terenie. Słuchajcie, śliczne, cudowne. Psy już coś wyczuły, że ktoś inny tutaj się pojawił. Gęsi dosłownie 10 minut temu do nas przyjechały. Śliczne. Teraz to w tym stawie to widać. Piękne, okazałe gąski. Tam kaczuszki pływają. Schowały się. Nie wiedzą, co się dzieje. O. Mam nadzieję, że one tak nie będą głośno gęgać. Gęg, gęg, gęg. Bo tu okna są z tej strony i nie wiem, czy wytrzymam. Zaraz troszkę może je pogonimy. Zobaczymy, czy one odlecą mi, czy nie. O. Znajdziemy kaczuszki. O, znowu mówiłam, pogoda niezbyt ciekawa. Deszcz zaczyna padać. O, uciekają. Kaczki, zobaczcie. Nie wiedzą, co się dzieje. Zmykają. Pięknie. Jajek jeszcze nic nie widać. Może dzisiejszej nocy coś tam zniosły dziewczyny. No i kosiareczki, słuchajcie. Na naszym terenie akurat się pojawiły. No ktoś musi czyścić ten staw. <laughs> Andrzej niezbyt chce wchodzić. Pogonimy je. Słuchajcie, tutaj moi fani od gołębi. Zobaczcie. W ogóle wszystkim bardzo dziękuję za pozdrowienia z całego świata. Mogę lotować? Mogę. Dobrze, mogę nawet lotować, słuchajcie. Uwielbiam te gołębie tu. To moje ulubione. Bo one już mnie znają. O, teraz wejdę do środka. Słuchajcie, jakie one grzeczne. O, pogonimy je? A zrobimy prezent dla Andrzeja.
Trochę ja je też muszę potrenować. Muszą się mnie słuchać. Buda! Buda! Dobra, jeszcze tu zostały. Nie umiem gwizdać, może się nauczę. O, patrzcie, no. Buda, Buda! Buda! Jeszcze mi zostały tu dwa. Buda! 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 Poczekajcie. No jakie, zobaczcie, super ładne, młode. Rewelacja. Kiedy te moje kaczki będą miały też takie młode? Tutaj dwa. Obsrane trochę. A to jest ten, którego wam pokazywałam. Zobaczcie, jak rośnie. Rewelacja. Rosną dzieciaki jak na drożdżach. O, tutaj dwa takie małe. Wyglądają jak kaczory. Tu mamy. O, tutaj mamy jeszcze. Ale idziemy, zobaczymy, jak one poleciały, czy nie poleciały. O, zobaczcie. Nieważne jaka pogoda. Locik musi być. Czy to kaczki, czy gołębie. Nieważne, lotowane. <laughs> Ktoś tam się pytał, czy kaczki będą lotowane. No to tak popatrzcie, że to niby kaczki. Zobaczcie, jak wysoko. Chyba mam talent do tych gołębi. Tu przybliżę Państwu. Poczekajcie. Lecą. Nieważne, że deszczyk kropi, proszę panów. Nieważne. Locik musi być. Jest moc? Jest. Trzymają się. Dobra szkoła. Słuchajcie, ja już pomału muszę kończyć, bo w poniedziałek otwierają salony fryzjerskie. Muszę iść tam, wczoraj malowaliśmy, muszę iść tam trochę posprzątać, przygotować. Bo niestety, zobaczmy, gdzie te nasze gęsi. Jeszcze tylko chwilkę, zobaczcie. Oby mi moich kwiatków nie zjadły. Idę do nich, zobacz, o, tu są moje kwiatki. Tutaj Andrzej mi zrobił takie coś, daszek, żeby jedzenie nie mokło. Na razie prowizorka, ale może być. I tak mamy dużo roboty.
Kochanie, ładnie poleciały? No czekaj. Czekajcie, czekajcie. O, jest locik, jest locik. I zobaczcie, Oleńka puściła gołębie. Latają, latają. <laughs> Się śmieją. Czekajcie, bo one idą do... Nie wpadnę, tylko patrzę, czy one moje kwiaty będą jeść. Gę, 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 gę.
Co to za rasa?
Nie wiem właśnie jeszcze. Trzeba przeczytać.
Mama nie była zaraz gęsią.
Okej. O, patrzcie. No i gdzie tam się pchasz? Ale słuchajcie, jakie one wielkie. Ile one ważą? O, moją dekorację kwiatów popsuły. Ciekawa jestem, czy to będą szkody, czy nie szkody. Zobaczcie, kaczki od razu uciekają. Nowa rodzina się pojawiła, powiększyła. Tu płyną karolinki z czerwonym oczkiem. Zobaczcie. Najpierw samiczka, później samiec. Piękna para. Jak się kaczki złączą, to na całe życie. Pomalutku. Słuchajcie, kochani, kończę. I tak jakiś taki długi nawet filmik nakręciłam. Gorąco Was pozdrawiam. Pamiętajcie, kciuki w górę, komentarze odpisuję w wolnej chwili i subskrypcje. Pamiętajcie o tym. Pozdrawiam, życzę wszystkim miłego weekendu. Bawcie się dobrze. Bądźcie zdrowi i do zobaczenia. Buziaki dla Was wszystkich, ściskam Was bardzo. Pa!